Witam serdecznie w Mniamniamowej Kuchni. Kilka porad na temat mango. Które kupić? Kupić przede wszystkim pachnące i miękkie. Po naciśnięciu palcem mango powinno się uginać lekko. Jeśli chcecie kupić dobre mango, pamiętajcie, żeby nie kupować twardego, bo będzie niedojrzałe i będzie miało ogromną pestkę. Jak obrać? Mango ma taką w środku bardzo nieprzyjemną pestkę. Kawałki tej pestki są, jeśli znajdą się w daniu, sprawią, że będzie w zasadzie niejadalne. Stawiamy mango czubkiem na desce i wycinamy tak, jak nóż pozwala nam odkroić kawałek od pestki. Wtedy, kiedy napotkamy opór, nie naciskamy, bo chodzi nam o to, żeby nie kroić pestki, która jest niejadalna i bardzo niefajna. I tak z wszystkich stron kroimy mango. Te kawałki pokrojone nacinamy nożem na taką kratkę, jakiej wielkości chcemy uzyskać kawałki. Do skóry. To jest bardzo dojrzałe mango i skóra też jest miękka, więc muszę uważać, żeby jej nie pokroić. Teraz mango można wywrócić na drugą stronę. Ono się dzieli na piękne kawałki i odkroić kawałki od skóry. W ten sposób uzyskujemy w szybki sposób bardzo ładne kawałki bez skóry. Jak widzicie, to mango jest bardzo dojrzałe, bardzo soczyste i takie właśnie jest najlepsze. Zaszalejmy raz na jakiś czas, kupmy sobie kawałek mango i cieszmy się jego egzotycznym smakiem w nieskomplikowany sposób je obierając. Dziękuję za uwagę, zapraszam na następne porady i przepisy. Do zobaczenia na MniamMniam.pl.